Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie starzeją się z gracją po 70. roku życia po prostu dlatego, że stosują kilka potężnych codziennych nawyków? Odpowiedzi nie znajdziesz w drogich zabiegach czy cudownych suplementach. Jest ona ukryta w małych, konsekwentnych nawykach, które kształtują każdy dzień. Prawda jest taka, że to, jak się starzejesz po 70. roku życia, nie zależy tylko od genów. Chodzi o to, co robisz każdego dnia, aby pielęgnować swoje ciało, umysł i ducha. W tym filmie zbadamy 5 złotych nawyków, które pomagają ci starzeć się z gracją, zachować bystrość umysłu i utrzymać niezależność aż do późniejszych lat. To proste, ale potężne rutyny, które stosują ludzie prowadzący długie, satysfakcjonujące życie. Ci, którzy każdego dnia budzą się, czując wdzięczność, zdolność oraz radość życia. Zostań z nami do końca, ponieważ odkryjesz, jak te 5 nawyków nie tylko spowalnia proces starzenia, mogą one faktycznie pomóc ci poczuć się silniejszym, szczęśliwszym i bardziej pewnym siebie. Niezależnie od wieku. Niezależnie od tego, czy masz już 70 lat, czy planujesz na przyszłość, te lekcje mogą zmienić sposób, w jaki żyjesz każdego dnia od teraz. Teraz zaczynajmy. Numer 1. Ruch rano, który budzi całe twoje ciało. Jednym z najpotężniejszych, ale często pomijanych nawyków w dobrym starzeniu się po 70. roku życia jest rozpoczęcie dnia od delikatnego ruchu. To nie musi być ćwiczenie w tradycyjnym sensie, żadnego ciężkiego podnoszenia czy długiego biegu. Ważne jest, aby powoli obudzić swoje ciało, przypominając swoim mięśniom, stawom i sercu, że wciąż jesteś tutaj, wciąż się poruszasz, wciąż żyjesz. Kiedy budzisz się rano, twoja cyrkulacja jest najwolniejsza. Kilka minut rozciągania, spaceru lub lekkiej pracy nad równowagą pomaga krwi dotrzeć do każdej części twojego ciała, zwłaszcza do nóg i mózgu. Ten prosty akt sygnalizuje sercu, aby mocniej pompowało, a płucom, aby szerzej się otwierały, co z kolei zapewnia ci klarowność i stałą energię przez cały dzień. To jak naciśnięcie przycisku startowego dla całego twojego systemu.
Wielu seniorów nie docenia, jak ich poranna rutyna kształtuje resztę dnia. Pozostawanie w bezruchu po przebudzeniu sprawia, że twoje stawy są sztywne, umysł mglisty, a motywacja słabsza. Jednak mały poranny nawyk, coś tak prostego jak unoszenie rąk w górę, kręcenie ramionami czy przejście przez pokój, może temu zapobiec. Ruch utrzymuje aktywność twojego metabolizmu i przypomina układowi nerwowemu, aby pozostał skoordynowany. Pomyśl o Karol, 74-letniej byłej bibliotekarce. Kiedyś zaczynała poranki siedząc w ulubionym fotelu, przeglądając tablet z filiżanką kawy. Z biegiem czasu jej plecy zaczęły boleć, a energia spadała przed południem. Jej lekarz zasugerował niewielką zmianę. Rozpocząć poranki od 10 minut ruchu przed kawą. Zaczęła robić powolne okręgi ramion, delikatnie się rozciągać i spacerować do swojej skrzynki pocztowej. W ciągu kilku tygodni poprawiła swoją postawę, bóle się zmniejszyły, a poranki stały się łatwiejsze. To piękno ruchu. Nie musi być skomplikowany ani czasochłonny, liczy się konsekwencja. Każdego poranka, gdy się poruszasz, wzmacniasz swoją cyrkulację, budzisz mięśnie i przygotowujesz umysł na nadchodzący dzień. Wysyłasz swojemu ciału potężny komunikat: nie zwalniam, utrzymuję kontrolę. Twój poranny ruch może być tak unikalny jak ty. Dla niektórych to krótki spacer wokół bloku, dla innych to rozciąganie w staniu, joga lub nawet tańczenie do starych ulubionych piosenek w salonie. Co najważniejsze, musi stać się rytuałem, sposobem na ustalenie tonu, jak będziesz traktować siebie przez resztę dnia. Ludzkie ciało jest stworzone do ruchu, a nie siedzenia w miejscu. Nawet w wieku 70 czy 80 lat delikatny, zamierzony ruch utrzymuje elastyczność mięśni, nawilżenie stawów i zaangażowanie serca. Z biegiem czasu ten jeden nawyk może zmniejszyć ryzyko upadków, poprawić nastrój i pomóc ci utrzymać niezależność znacznie dłużej, niż się spodziewasz. Dlatego zacznij swoje poranki od ruchu. Traktuj swoje ciało jak żywy, zdolny do działania pojazd, którym wciąż jest. Każdy krok, rozciąganie i oddech, jaki wykonujesz, jest afirmacją, że życie nie kończy się w wieku 70 lat. Po prostu zaczyna nowy rozdział siły i gracji. Numer 2. Spójny sen, który przywraca umysł i ciało.
Jednym ze złotych nawyków, które oddzielają tych, którzy starzeją się dobrze, od tych, którzy mają trudności, jest utrzymanie głębokiego, spójnego snu. Po 70. roku życia naturalny rytm ciała się zmienia. Wiele osób budzi się zbyt wcześnie, nie mogąc ponownie zasnąć, lub czuje się zmęczonych nawet po pełnej nocy w łóżku. Ale prawdziwe zdrowe starzenie się zależy od tego, jak skutecznie odpoczywasz. Podczas snu twoje ciało naprawia się, mózg resetuje się, a układ odpornościowy odbudowuje. Dobry sen nie polega tylko na liczbie godzin. Chodzi o jakość. Głęboki, regeneracyjny sen pozwala twojemu ciału uwolnić hormony wzrostu, które naprawiają tkanki, równoważą metabolizm i wzmacniają pamięć. Bez snu zapalenie gromadzi się szybciej, a twoja koncentracja spada, a nawet równowaga może osłabnąć. Dlatego uzyskanie spójnego odpoczynku jest jednym z najczęściej pomijanych, ale potężnych rodzajów medycyny długowieczności dostępnych dla każdego. Stworzenie spokojnej rutyny przed snem nie musi być skomplikowane. Zaczyna się od rytmu, kładzenie się spać i budzenie o tej samej porze każdego dnia trenuje twój wewnętrzny zegar, sprawiając, że sen przychodzi naturalnie. Unikanie ciężkich posiłków, jasnych świateł lub nadmiaru wiadomości tuż przed snem pomaga twojemu umysłowi zwolnić i przygotować się na odpoczynek. Delikatne rozciąganie, czytanie czegoś inspirującego lub słuchanie kojącej muzyki mogą sygnalizować twojemu mózgowi, że nadszedł czas, aby się zrelaksować. Rozważ Waltera, 70-40-tygodniowego emerytowanego trenera, który wielokrotnie budził się w nocy. Myślał, że to po prostu część starzenia się, aż jego lekarz doradził mu stworzenie rytuału przed snem. Przyciemnione światła, brak ekranów i krótka medytacja oddechowa przed snem pomogły. W ciągu 2 tygodni jego noce stały się spokojniejsze, a poranki jaśniejsze. Jego pamięć się poprawiła, a energia w ciągu dnia wzrosła. To nie był cud. Po prostu pozwolicie swojemu ciału robić to, co ma robić w odpowiednim otoczeniu. Sen jest także bezpośrednio związany z emocjonalną stabilnością. Seniorzy, którzy dobrze śpią, doświadczają mniej niepokoju, mniej huśtawek nastroju i lepszej koncentracji. Daje to twojemu umysłowi czas na uporządkowanie myśli, uwolnienie zmartwień i wzmocnienie odporności na nadchodzący dzień. Krótko mówiąc, dobry sen nie tylko odpoczywa twoje ciało, resetuje twojego ducha.
Jeśli traktowałeś sen jako coś drugorzędnego, nadszedł czas, by zobaczyć w nim jednego z twoich największych sojuszników w dobrym starzeniu się. Każda noc to szansa na naprawę, naładowanie i przygotowanie się na kolejny dzień życia. Chroń ten czas. Spraw, by stał się święty. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uznajesz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj. Numer 2. Poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu wartościowych treści, które informują i inspirują Cię. Teraz dalej. Numer 3. Pożywne posiłki, które chronią Twoją siłę i pamięć. Jedzenie po 70. roku życia staje się czymś więcej niż tylko paliwem. Staje się lekarstwem. Każdy posiłek, który spożywasz, może wspierać naturalne uzdrawianie Twojego ciała lub powoli je osłabiać. Odpowiednie jedzenie może poprawić Twoją pamięć, wzmocnić kości i utrzymać mięśnie w dobrym stanie, podczas gdy niewłaściwe może przyspieszyć zmęczenie, stany zapalne i utratę mobilności. Klucz do zdrowego starzenia się nie polega na jedzeniu mniej, lecz na mądroższym jedzeniu. Zrównoważony talerz powinien zawierać kolorowe warzywa, chude białko, zdrowe tłuszcze i pełnoziarniste produkty. Te jedzenie współgrają ze sobą niczym symfonia, odżywiająca każdą komórkę w Twoim ciele. Warzywa takie jak spinach, brokuły i marchewki dostarczają antyoksydantów, które chronią Twój mózg przed spadkiem. Białko z jaj, fasoli lub ryb pomaga odbudować tkankę mięśniową i utrzymać równowagę. Zdrowe tłuszcze z oliwy z oliwek, orzechów i awokado utrzymują Twoje serce silne, a stawy elastyczne. Wielu ludzi w swoich 70. latach nieświadomie spożywa za mało białka lub za dużo cukru. Taki brak równowagi może prowadzić do utraty mięśni, osłabienia i słabej koncentracji. Zamiast pomijać posiłki lub polegać na przetworzonych przekąskach, wybieraj jedzenie, które dostarcza ci stabilną energię. Śniadanie z owsianką z orzechami i owocami lub prosta sałatka z łososiem i oliwą z oliwek na lunch dostarcza znacznie więcej witalności niż cokolwiek pakowanego lub smażonego.
Nawodnienie również odgrywa dużą rolę. W miarę starzenia się twoje sygnały pragnienia osłabiają się, co oznacza, że możesz nie zdawać sobie sprawy, że jesteś odwodniony, aż poczujesz zmęczenie. Woda wspiera trawienie, nawilżanie stawów i cyrkulację, co jest niezbędne do pozostania aktywnym. Nawet ziołowa herbata czy zupy na bulionie mogą pomóc w nawodnieniu bez obciążania twojego systemu. Rozważ Susan, 70-letnią emerytowaną pielęgniarkę, która kiedyś miała problemy z zawrotami głowy i niską energią. Gdy zaczęła jeść małe, zrównoważone posiłki w ciągu dnia, włączając więcej warzyw, ryb i wody, jej siła wróciła. Już nie czuła popołudniowego spadku energii, a jej koncentracja się poprawiła. Jej przemiana nie wynikała z suplementów ani rygorystycznej diety. Przyszła z konsekwentnego odżywiania. Dobre jedzenie po 70. nie polega na restrykcjach. Chodzi o obfitość w odpowiednich obszarach. Każdy składnik, który spożywasz, wspiera konkretną część twojej długowieczności. Wapń dla twoich kości, kwasy omega-3 dla serca, witaminy z grupy B dla umysłu. Kiedy postrzegasz jedzenie jako codzienną dawkę lekarstwa, każdy posiłek staje się cichym inwestycją w twoje przyszłe ja. Twoje ciało odbija to, co mu dajesz. Karm je pożywieniem, a ono nagrodzi cię klarownością, siłą i wytrzymałością. Każdy kęs to szansa na wsparcie swojej niezależności i cieszenie się latami przed tobą z pewnością siebie i witalnością. Numer 4. Znaczące relacje, które utrzymują twoje serce i umysł przy życiu. Jednym z najpotężniejszych nawyków w dobrym starzeniu się po 70. roku życia nie jest dieta ani ćwiczenia. To ludzie. Utrzymywanie kontaktów społecznych chroni twój mózg, wzmacnia twój układ odpornościowy i daje ci poczucie przynależności, jakiego sama medycyna nie może zapewnić. Ludzie są stworzeni do łączenia się i ci, którzy utrzymują głębokie, znaczące relacje, często żyją dłużej i szybciej dochodzą do siebie po chorobach niż ci, którzy się izolują. Samotność nie tylko sprawia, że czujesz się smutny, zmienia twoje ciało na poziomie komórkowym. Badania pokazują, że przewlekła izolacja może zwiększyć stan zapalny, podnieść ciśnienie krwi, a nawet przyspieszyć spadek pamięci. Dobrą wiadomością jest, że przeciwnik również jest prawdziwy. Dzielenie się śmiechem, rozmową czy posiłkiem z innymi uwalnia oksytocynę, hormon więzi, który uspokaja twoje serce i redukuje stres. Każda ciepła więź, którą pielęgnujesz, jest jak codzienna dawka naturalnej medycyny.
Kluczem nie jest liczba osób w twoim życiu, ale głębokość relacji. Chodzi o to, by mieć kogoś, z kim można szczerze porozmawiać, kogoś, kto słucha bez oceniania, lub po prostu o osobę, z którą można cieszyć się cichymi chwilami. Może to być przyjaciel z całego życia, sąsiad lub nawet nowa znajoma z zajęć w społeczności. Połączenie to kwestia obecności, a nie doskonałości. Pomyśl o Haroldzie, 82-letnim wdowcu, który przez lata jadł kolację sam. Zauważył, że jego motywacja malała, energia spadała, a apetyt malał. Potem dołączył do lokalnej grupy seniorów, która spotykała się 2 razy w tygodniu, aby spacerować. W ciągu miesiąca jego nastrój się poprawił, jego sen stał się głębszy, a apetyt wrócił. Często mówi: myślałem, że potrzebuję lekarstw, ale naprawdę potrzebowałem tylko towarzystwa. Utrzymywanie kontaktów także sprawia, że twój mózg pozostaje młody. Każda rozmowa wyzwala od ciebie umiejętności słuchania, przypominania sobie i reagowania, umiejętności, które poprawiają zdrowie poznawcze. Kiedy dzielisz się historiami, śmiejesz z wspomnień lub nawet dyskutujesz przyjacielskie opinie, ćwiczysz najkompleksowy mięsień, który posiadasz – swój umysł. Technologia również może pomóc. Połączenia wideo, czaty grupowe i społeczności online sprawiają, że łatwiej niż kiedykolwiek utrzymywać bliskość z ukochanymi, nawet z daleka. Kluczowe jest wykorzystanie ich do pogłębiania rzeczywistych relacji, a nie do ich zastępowania. Na tym etapie życia kontakt nie jest luksusem, to konieczność. Skontaktuj się dzisiaj z kimś, napisz list, zadzwoń lub usiądź z przyjacielem przy kawie. Ciepło, które dajesz innym, odbija się na tobie, utrzymując twój duch żywy i twoje serce silne. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uznajesz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu wartościowych treści, które informują i inspirują Cię. Teraz dalej. Numer 5. Codzienna wdzięczność, która wzmacnia Twój duch i przekształca Twój mózg.
Wśród wszystkich nawyków kształtujących zdrowe starzenie się, wdzięczność może być najbardziej przełomowa ze wszystkich. Nie kosztuje nic, nie wymaga żadnego sprzętu, a mimo to zmienia wszystko, od sposobu, w jaki działa twój umysł, do tego, jak czuje się twoje ciało. Po 70. roku życia wdzięczność staje się czymś więcej niż tylko pozytywnym nastawieniem. To codzienne lekarstwo, które wzmacnia odporność, redukuje stres i pogłębia radość. Kiedy każdego dnia poświęcasz chwilę, aby zastanowić się nad tym, co jest dobre, twoje zdrowie, twoje wspomnienia, ludzie, którzy się o ciebie troszczą, twój mózg uwalnia serotoninę i dopaminę, chemikalia odpowiedzialne za spokój i szczęście. Z czasem to przekształcanie pomaga przeciwstawić się lękom i strachom, zastępując je stabilnością i pokojem. Praktykowanie wdzięczności nie oznacza ignorowania bólu, ani udawania, że życie jest idealne. Chodzi o to, by skupić się na tym, co pozostaje silne, piękne i znaczące w twoim świecie. Wdzięczność ma również głęboki wpływ na ciało. Badania pokazują, że osoby, które regularnie praktykują wdzięczność, mają niższe ciśnienie krwi, lepszy sen i mocniejsze układy odpornościowe. Pomaga to obniżyć hormony stresu i zachęca twoje serce do bicia w płynniejszym rytmie. Krótko mówiąc, wdzięczny umysł tworzy zdrowsze ciało. John, 76-latek emerytowany mechanik, miał kiedyś problemy z goryczą po stracie kilku przyjaciół w krótkim odstępie czasu. Na sugestię córki zaczął prowadzić mały notatnik, w którym każdego ranka zapisywał 3 rzeczy, za które jest wdzięczny. Na początku było to trudne. Musiał zmusić się, aby pomyśleć o czymś poza swoją rutyną. Ale w ciągu kilku tygodni zauważył, że jego nastrój się poprawił. Jego poranki stały się spokojniejsze, jego ciśnienie krwi ustabilizowało się, a po raz pierwszy od lat zaczął spać całą noc. Jego świat się nie zmienił. Zmienił się jego sposób myślenia. Praktykowanie wdzięczności może przybierać wiele form. Niektórzy ludzie zapisują kilka zdań każdego ranka, inni zatrzymują się przed snem, by w ciszy zastanowić się nad błogosławieństwami dnia. Może to być tak proste, jak docenienie ciepła słońca przez okno, śmiechu wnuka lub siły, która nadal pozwala ci wchodzić na kilka schodów. Ważne jest, aby stało się to zamierzone, chwilą uświadomienia, która przesuwa twoją energię od niedoboru do obfitości. To podejście nie tylko poprawia samopoczucie emocjonalne, ale także wydłuża twoją jakość życia. Gdy czujesz wdzięczność, przechodzisz przez świat z lżejszym sercem i silniejszym poczuciem celu. Pomaga ci zobaczyć, że starzenie się to nie kwestia straty. To kwestia docenienia podróży, którą przeszedłeś, oraz mądrości, którą teraz nosisz. Każdy dzień, w którym się budzisz, to kolejna szansa, aby wyrazić wdzięczność, głęboko oddychać, uśmiechać się i dostrzegać, co wciąż jest możliwe. Wybierając życie w wdzięczności, zapraszasz pokój do swojego życia, a ten pokój staje się fundamentem prawdziwej długowieczności. Myśli końcowe. Podczas gdy kończymy ten film, poświęć chwilę, aby zastanowić się nad tymi 5 złotymi nawykami zdrowego starzenia się po 70. roku życia. Który z nich przemówił do ciebie najbardziej? Czy to pozostawanie aktywnym, pielęgnowanie umysłu, jedzenie z celem, utrzymywanie bliskich relacji, czy praktykowanie wdzięczności każdego dnia? Każdy z tych nawyków może wydawać się prosty sam w sobie, ale razem tworzą potężną podstawę dla długiego, satysfakcjonującego życia. Starzenie się z gracją nie polega na walce z czasem, chodzi o jego przyjęcie. Chodzi o uświadomienie sobie, że twoje ciało, umysł i duch wciąż mają zdolność wzrostu, uzdrawiania i odnowy. Te nawyki nie tylko utrzymują cię w zdrowiu, przypominają ci, że każdy dzień wciąż ma swoje znaczenie, radość i możliwości. Nawet małe kroki mają znaczenie. Krótki spacer, przemyślany posiłek, szczera rozmowa czy cichy moment wdzięczności. Wszystko to przyczynia się do twojej długowieczności i spokoju umysłu. Im bardziej je praktykujesz, tym silniejszy i pewniejszy w siebie się stajesz. Twoja droga po 70. roku życia nie polega na spowalnianiu. Chodzi o pogłębianie świadomości i wzbogacanie lat przed tobą. Już zdobyłeś mądrość doświadczenia. Teraz czas, aby wykorzystać ją do życia z celem i wdzięcznością. Każdy dzień to szansa, aby zaopiekować się swoim ciałem, poszerzać swój umysł i otworzyć swoje serce. Dziękujemy, że do nas dołączyłeś dzisiaj. Chętnie usłyszymy od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś oraz jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i wsparcie. Jeśli spodobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, subskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam w tworzeniu wartościowych treści, które informują i inspirują Cię. Dzięki za oglądanie i czekamy na spotkanie w kolejnym filmie.